Kolumbowie, rocznik 21, byliby dziś stulatkami. Poprosiłem zatem tych, którzy 100 kilometrów od Warszawy i 100 lat później także wkraczają w dorosłość, o to, żeby przeczytali wiersz jednego z najsławniejszych spośród nich, Krzysztofa Kamila Baczyńskiego, i powiedzieli coś od siebie, coś osobistego. Tak powstał cykl KKB na PW 1 na 1. Jeden wiersz Krzysztofa Kamila Baczyńskiego na jeden dzień Powstania Warszawskiego.
Bardzo ciekawym pytaniem jest, czy Kolumbowie byliby z tym swoim patriotyzmem atrakcyjni raczej, czy niestrawni towarzysko. Oh. <laughs> Po pierwsze, na pewno mamy zupełnie inną wizję patriotyzmu w tej chwili. Ja na przykład, no ja sporo podróżuję, więc dla mnie takim pewnym przejawem patriotyzmu jest pokazać, myślę, że, no nie wiem, mój kraj z takiej dobrej strony. Nie chodzić wszędzie i nie kraść, jak to są <laughs> stereotypy o Polakach kiedyś były. A więc tego typu rzeczy. Ja w ten sposób widzę patriotyzm w tej chwili, więc na pewno by się to różniło, gdybyśmy się spotkali. To myślę, że byłoby trochę niesmacznie towarzysko w pewnym momencie. Myślę, że atrakcyjne jest to, że Kolumbowie mieli w sobie samozaparcie i siłę, przeogromną siłę, żeby tak wstać po prostu i coś zrobić. Że jednak może się uda, że jest jakiś cel i oni wstaną i to zrobią, bo mają cel. Myślę, że to jest niesamowicie atrakcyjne, jeżeli chodzi o ich patriotyzm.
Ale no, tak jak powiedziałam, na pewno byśmy się różnili pod wieloma względami. No wiadomo, ja w tej chwili na Niemca nie spojrzę krzywo, dlatego że jest Niemcem. A myślę, że jakbyśmy usiedli przy jednym stole, to mogłoby tak być z ich strony. Jednak chciałabym czegoś takiego, takiej rozmowy. Chciałabym doświadczyć takiej rozmowy. Poznać ich punkt widzenia, którego ja tak naprawdę nie znam. I nie mam pojęcia o wielu rzeczach, których albo doznali, albo które mieli w głowach, o ich punkcie widzenia, działania. Ja na przykład mogę nie rozumieć, kogo traktowali jako przykład i dlaczego to robili. Mogę nie zrozumieć, jakie mieli motywy, bo ja bym takich nie miała. Więc chciałabym porozmawiać, ale na pewno byśmy się różnili. Oto jest chwila bez imienia. Drzwi się wydeły i zgasły. Nie odróżnisz postaci w cieniach, w huku jak w ogniu jasnym. Wtedy krzyk, krótki zza ściany. Wtedy w podłogę skałą. I ciemność płynie jak z rany. I w łoskot wozu ciało. Oto jest chwila bez imienia, wypalona w czasie jak w hymnie. Nitką krwi jak struną, za wodzem wypisuje na bruku swe imię.